Hej kochani, witam was na moim kanale Nela Nela Polska. Dzisiaj będziemy przymierzać buty Filipowi. A także będzie dzisiaj wielkie głosowanie.
Tak. Super, wszystko już powiedziałaś, ja już nic nie mam do dodania, poproszę buciki. Słuchajcie, wczoraj byłyśmy w naszym ulubionym sklepie Kiabi.
Jak nie widzieliście, zapraszamy do filmu poprzedniego.
Koniecznie. Słuchajcie, kupiłyśmy Filipkowi piękne buciki za całe
4 złote!
<laughs> Uwielbiamy Kiabi. Słuchajcie, teraz są wyprzedaże i są fajne rozmiary, ale zaraz będzie wyprzedaż wyprzedaży i
Czyli będzie wszystko jeszcze tańsze.
od tej ceny w kasie będzie minus 50. Upatrzyłyśmy sobie sporo fajnych rzeczy, jednakże stwierdziłyśmy, że pewnie nam tego nie wykupią, w związku z tym czekamy na wyprzedaż wyprzedaży. Nela sobie kupiła kurteczkę jeansową, do tego spódniczkę jeansową i fantastyczną żółtą bluzkę. Za ten cały zestaw dała całe 30 zł. Słuchajcie, ceny w Kiabi są genialne. Kocham, kocham, kocham Kiabi. A tym bardziej wyprzedaże, wyprzedaże. Ale wracamy do naszych, słuchajcie, słodziaków. Bardzo prosicie o więcej filmików z Pokaż się kawaler, za tym smokiem się chowasz, z naszym Filipkiem i z naszą wiecznie zmęczoną i śpiącą Łucją. A więc dzisiaj Was gorąco zapraszamy. No więc zaczynamy. Słuchajcie, może najpierw, Nelusiu, zdejmijmy te buciki, które Filip ma na sobie i od razu pokażemy, bo to są buciki, które kupiłyśmy w wyprzedaży letniej w zeszłym roku. Też za chyba...
Są takie sandałki? Takie trochę.
To są jedne z moich ulubionych butów. Filip nosi rozmiar 0,3 miesiące. To są takie słodziutkie sandałeczki, słuchajcie, takie niechodki, genialne.
Takie malutkie.
Też za nie dałyśmy chyba ze 2 złote, prawda? Też były w jakiejś bajecznej promocji. No po prostu te...
Tak, bo to była wyprzedaż wyprzedaży, one kosztowały normalnie przed wyprzedażą, wyprzedaży kosztowało właśnie tak jak te buty. I te kupiłyśmy za 2 złote.
Tak, 39 zł. Tak, słuchajcie, Kiabi to jest francuska firma. Wiem, że gdzieś tam teraz sklepy likwidują. Dziwię się, że sklep nie zarabia na siebie. Oni mają bez wyprzedaży bardzo tanie ubrania. Jak są wyprzedaże, to już w ogóle jest mega. Jak wyprzedaż wyprzedaży, to wszystkie lumpeksy powinni na tą chwilę zamknąć, bo nie opłaca się kupować używanych rzeczy, skoro nowe bluzki, buciki są po 2-4 zł.
Do tego takie ładne.
Nela sobie świetne trampki kupiła tam po 6 zł. To są, słuchajcie, ceny niewiarygodne. Dobra, koniec reklamy Kiabi. Kiabi nam za to nie płaci, od razu was uprzedzę, bo gdyby zapłacili, to ta reklama byłaby pewnie jeszcze lepsza. Zapraszamy Kiabi do kontaktu przy okazji. Słuchajcie, kochani, przechodzimy do rzeczy już. Trele morele.
Zakładamy buciki.
Przymierzamy buciki, tak, właśnie zobaczcie, fajnie Nela robi. Jeszcze nie, jeszcze metki nie ściąga.
Nela przed zerwaniem metki przymierza, no bo zawsze, słuchajcie, można oddać. Ktoś powie, a buty oddaję za 4 złote. No ale tak naprawdę weźmiemy sobie wtedy inne na wymiankę.
No, dobra.
Pokaż, pokaż, jak to wygląda. Tutaj jest o, słuchajcie, no są idealne. No nasz Filip ma troszkę tą nóżkę kajaczka, ale są dobre. Słuchajcie, na Łucję nam ciężko dobrać buciki, bo ona ma taką bardzo cieniutką stópeczkę. No i niestety wszystkie buciki z niej spadają. No i dlatego ona głównie chodzi na bosaka, a nasz Filip ma z 5 par butów.
No.
<laughs> Wszystkie z Kiabi.
Tylko te bielutkie adidaski na nią pasują, bo one są takie też chudziutkie.
A, one są tak i one są tak mocno na rzepek zamykane, że faktycznie jej tutaj przy kostce trzyma ten bucik, to tak jak te są taki na ten rzepek, tylko że ten rzepek się nie da ściągnąć, a w tych naszych adidaskach się da i wtedy faktycznie nie spada.
A na Filipa ciężko wchodziły.
Nelusiu, chciałaś zadać pytanie
Tak.
naszym widzom, a poza tym słuchajcie, wszyscy nasi kochani widzowie, pozdrawiamy was gorąco, buziaczki. Mamy masę, masę pozdrowień, jednakże zrobimy o tym kolejny film, oddzielny film, który już jest niebawem, on już jest zrobiony, jednakże jeszcze musimy go tam poskładać, posklejać, zmontować tak zwanie.
Kochani, wielkie głosowanie czas zacząć. Piszcie w komentarzach, czy wolicie Filipa, czy Łucję. Jak wyjdzie, że na przykład Filip, to następny filmik spróbujemy zrobić z Filipem. A jak wyjdzie, że Łucja, to spróbujemy zrobić kolejny. Ale też bierzemy pod uwagę, że Filip i Łucja też jako razem mogą wystąpić w jakimś.
Czyli mamy 3 warianty odpowiedzi. Pierwszy, Filip.
Drugi Łucja, a trzeci razem.
Filip, Łucja. Słuchajcie, kochani, tak, Nela chce wiedzieć, czy tak,
Tak, z kim warto nagrywać komentarze.
kogo bardziej lubicie? Mhm, dokładnie. Czy naszego Filipa, tak zwanego Meksykanina tutaj w rodzinie, bo taką ma ciemniejszą skórkę, czy naszą Słowiankę Łucję. Słuchajcie, kochani, będziemy na pewno kręcić więcej filmów z naszymi rebornami. Pytacie się, czemu jest tak mało filmów? No my mamy cały czas w planie kręcić z nimi, bo je strasznie kochamy, dużo czasu z nimi spędzamy i chcemy wam ten czas pokazywać, jednakże cały czas brakuje nam go, żeby zaraz zrobić te filmy, zmontować.
I kochani, też jest bardzo dużo komentarzy, żebyśmy nagrały na przykład poranną rutynę Łucji albo dzieciaków. I pewnie niedługo taki film się pojawi na kanale.
Tak, tak, tylko musimy troszeczkę też nadrobić swoje zaległości. Dobra, kochani, żegnamy się z wami, buziaczki, całuski. Dziękujemy, że jesteście. Pa, pa!